Dzień dobry Państwu. Na początku się przedstawię, ponieważ dużo osób jeszcze mnie nie zna. Nazywam się Krystyna Dajka, jestem dietetykiem i żywieniowcem, a także specjalistą do spraw promocji zdrowia. Jestem autorką książki Post Daniela z uzdrawiającą dietą warzywno-owocową doktor Ewy Dąbrowskiej. Doktor Ewę Dąbrowską spotkałam dwadzieścia lat temu i do dzisiaj jest moim jedynym nauczycielem w temacie diety postnej. Ponieważ mamy do czynienia z epidemią koronawirusa, przede wszystkim apeluję o zachowanie spokoju, zdrowego rozsądku i żeby nie wpadać w panikę. Dzisiaj powiem Państwu, jak wzmocnić organizm przez właściwą dietę i dobór odpowiednich suplementów. Po pierwsze, zastosować dietę odkwaszającą, czyli post, który przywraca równowagę zasadową w organizmie, a także pomoże nam w leczeniu różnych dolegliwości. Należy spożywać około osiemdziesiąt procent pokarmów o właściwościach zasadowych, do których należą cytrusy, warzywa, owoce, ryż dziki, komosa ryżowa, rośliny strączkowe oprócz soczewicy, woda czysta, tak zwana kranowa. Proponuję przygotować wodę i pić ciepłą, kasza jaglana, oliwa z oliwek, zielona herbata, naturalne soki owocowe. Tutaj macie Państwo zielony soczek, jarmuż, pietruszka, jabłuszko. Kolejny sok to jest z czerwonych winogron, soczek z marchewki. I najlepiej, gdyby te soki były robione w warunkach domowych. Następnie, proszę, pań, proszę Państwa, kiszonki, które również wspomagają nam odporność, czyli wszystkie kiszone warzywa, kiszona kapusta, kiszone ogóreczki i ukiszony barszczyk, czyli ukiszony z kiszonych buraczków, tak? Czyli zakwas tak zwany buraczany, który proponuję też wypijać podgrzany do temperatury maksymalnie czterdziestu stopni. Jeśli chodzi o produkty kwasowe, proszę Państwa, o właściwościach kwasowych, spożywamy ich tylko w ilości dwadzieścia procent i to są produkty mleczne, tak, czyli mleko i przetwory mleczne, mięso i wyroby wędliniarskie. To są wszystkie produkty wędzone, woda gazowana z roślin strączkowych, soczewica, pszenica, orzech ziemny i wszystkie produkty podgrzewane w mikrofali, a także czarna herbata, cukier, słodkie napoje i, proszę Państwa, słodzik dietetyczny aspartam.